Światło jest w wieży, na ostatnim piętrze. Jak? Znalazłaś, czego szukałaś?
Tak, dziękuję, że pytasz. Jak tam? Wyspałeś się?
Po co ci te papiery?
No przecież, żeby kontynuować przerwane tragiczną śmiercią badania. Aleksander pracował nad zarazą Katriony. Chcę wykorzystać jego notatki do opracowania leku, albo chociaż szczepionki.
Ta? I działasz z pobudek czysto humanitarnych?
Nie, działam z pobudek czysto egoistycznych. Możni tego świata wiele by zapłacili za takie remedium. Na przykład Radowid. Może nawet byłby gotów zapomnieć o mojej przeszłości w loży.
Chyba żartujesz. Radowid nie zapomina i nie wybacza, a zwłaszcza czarodziejkom.
Dla mnie zrobi wyjątek. Będę miała kartę przetargową.
Proszę cię, przecież nie możesz w to wierzyć.
Cóż, ty wierzysz, że Yennefer przestanie cię kiedyś traktować jak psa, a ja się z tego nie śmieję. Pojadę z tymi badaniami do Radowida, czy to ci się podoba, czy nie.
To samobójstwo. Wylądujesz na stosie ku moralnemu pokrzepieniu i uciesze gawiedzi.
Zamknij się na moment i popatrz na mnie. Widzisz te ślady? Pogryzły mnie pluskwy, rozumiesz? Ja mam pluskwy, Geralt. Ja, Keira Metz, doradczyni Foltesta i członkini Loży Czarodziejek. Czego byś nie powiedział, nie zostanę na tych cholernych bagnach ani dnia dłużej. Ani dnia! A jeśli przekroczę Pontar, ludzie Radowida prędzej czy później mnie dopadną. Więc muszę się z nim układać. Nie mam wyboru, rozumiesz?
Jest trzecia opcja. Pojedź do Kaer Morhen.
Sądzisz, że tam będę bezpieczna?
Jeśli tylko nie wyprowadzisz Lamberta z równowagi, to tak. Ani Emhyr, ani Radowid cię tam nie dosięgną. Luksusów u nas nie uświadczysz, prawda? Ale mamy za to czystą pościel.
To daleko stąd, za linią frontu. Ale jeśli będę się trzymać lasów, a potem gór pustulskich, powinnam się tam przedrzeć niezauważona. No, niech będzie. Nie potrafię ci odmówić, przystojniaku.
Czy to znaczy, że widzimy się w Kaer Morhen? Łóżka są bez pluskiew. No, prawie.
To się nazywa zachęta. Do zobaczenia, Geralt.